No cześć, znowu witam, znowu na Lunixie. Bardzo fajnie mi Was powitać. Jest to drugi odcinek, już taki, można tak bardziej na poważnie, tamten bardziej zerowy, ten pierwszy, można to uznać. I co? No, działamy. Pierwsze co, musimy ustalić, jakie mamy pierwsze plany. Na pewno styczeń będzie bardzo stał pod znakiem studiów. Mamy do zrobienia parę projektów. Są to projekty stricte związane z informatyką. Są to przyjemne projekty, są to gry. Pierwszy projekt to jest gra, którą tworzę z moimi kolegami. Jest to projekt gry Escape Room i jestem tam odpowiedzialny w tej chwili za skrypty, poruszanie postaci i tym podobne. Sytuacja z projektem gry Escape Room, o którym mówiłem, wygląda następująco. Dzisiaj w środę widzimy się z zespołem i będziemy nad tym działać. Moje skrypty, jak kamera i poruszanie postaci, są wstępnie gotowe. Jak już jesteśmy przy grach, to może coś zróbmy coś fajnego. Patrząc w kalendarz, myślę tak, może dajmy taki deadline, koniec maja. Załóżmy 28 maj. Kiedyś z przyjacielem Brandim, współzałożycielem Lunixu, stworzyliśmy grę karcianą Secret City. Próbujmy ją wdrożyć jako aplikację mobilną. Będziemy na tym wspólnie działać. Fajnie było z tym wystartować, bo też moglibyście z tego korzystać. Prace nad Secret City w tym tygodniu nie nastąpiły gwałtownie, nie mogliśmy przejść do samego działania. Święta troszeczkę zaburzyły stricte pracę, ale już Wam mogę pokazać, co na razie mamy. Mamy stworzony główny interfejs naszej gry, czyli to, co jak wchodzimy, mamy pokazane. Tutaj mamy napisany kod. Jest to kod bardzo standardowy, prosty i w C-Sharpie działanie danych guzików itp. Itd. I tworzenie nowych stron. Pokażmy, jak to wygląda. Mamy nasz emulator Windowsowy uruchomiony. Działa to standardowo, możemy wejść w nową grę, ustawienia, instrukcje oraz w konto. Nic jeszcze nie zrobione. Tym zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Moją działalnością jest praca z dziećmi. Uczę je programowania na klockach Lego oraz tam matematyki, fizyki. Chcę to troszkę bardziej rozwinąć, może na szerszą skalę. Będzie coś jeszcze ciekawego też pod Was, pod moich widzów, młodszych, starszych, ale to dojdziemy. Jak też możemy zauważyć, jestem w innym miejscu, jestem u boku domu rodzinnym. A jak już mówimy o pokojach, no to trzeba wrócić do planu ulepszenia mojego pokoju w mieszkaniu. Zaczniemy od zmiany fotela. Mój fotel się rozpada. Fotel jest w okropnym stanie. Tutaj 2 lata jest po prostu krzywy. Nie wiem, czy to dokładnie tu widać. I normalnie się można kręcić. Jest teraz u góry, teraz jeszcze w dół. I normalnie jest krzywy. Dlatego potrzebny jest mi ten nowy fotel i na niego będziemy zbierać. Jego koszt wynosi 400 zł. Jest git. Czyli nasza skarbonka, która się tutaj pokazuje, musi być zapełniona do 400 zł. Trzeba go wymienić. To jest fotel, który chciałbym w jego miejsce wstawić. Tylko że, jak mówiłem, musimy działać tutaj w pewnym schemacie, czyli trzeba na to zarobić. W dalszej części odcinka zobaczymy, jak mi to będzie szło. Ja jeszcze nie wiem, jakby jeszcze to jest początek. Budżet liczymy od teraz. Wszystkie zarobione pieniądze już wliczam.
Będzie się pokazywać tabela, gdzie będą pokazane zarobki, no i też tabela, gdzie będą pokazane wydatki. I tam dane cele, które musimy osiągnąć. Zaczniemy od fotela, przejdziemy do biurka. Będzie projekt biurko. Projekt biurko będzie polegał na tym, że sam będę składał biurko. Chcę naprawdę zrobić dowalony projekt stanowiska, na którym i pracuję, i sobie oczywiście gram. Pierwsze projekty postawione. Może nie są emocjonujące, ale to dopiero początek. I z każdym odcinkiem będziemy stawiać coraz wyższe progi, bo musimy zacząć iść, żeby móc biec. To jeszcze nie można zapomnieć o projekcie związanym z siłownią. Tak, ćwiczę na siłowni. Ostatnio wycisnąłem 100 kg. Ale działamy dalej. Jestem w tej chwili na masie. Fajnie by było do końca kwietnia osiągnąć wagę 90 kg. W tej chwili ważę 83 kg. Już gadamy o kulinariach, o jedzeniu. Zróbmy steka.
Dzisiaj upolowana krowa.
Ale tyle oleju, chłopie!
Jak tam, chłopie?
A pokaż piersia dla zasięgu. O, jaki ładny. No, no, no.
Burger wygląda.
Co
Ja idę jeść.
Kolejnym projektem, który warto wyznaczyć, jest projekt związany z Lunixem. Zróbmy wyjazd. Polećmy gdzieś znowu. Świat jest piękny, świat jest duży. Czemu by nie zorganizować gdzieś wyjazdu z kumplami? Znowu jakiś vlog się może pokazać, coś ciekawego. Zastanówmy się nad tym. Dajmy czas sobie do końca stycznia, żeby znaleźć i zdecydować, co chcemy robić i zaproponować, wyjść z propozycją do chłopów. Jak już gadamy o wyjazdach, musimy w naszej skali budżetowej uwzględnić wyjazd do Grecji, który mam zaplanowany na wrzesień. Mam podsumowanie. Dzisiaj środa. Podsumujmy sobie poprzedni tydzień. Z naszych projektów posunęliśmy się do przodu i w Secret City, i w grze ze znajomymi. Co prawda, tam jest jeszcze dużo do poprawy, ale na spokojnie. Założyliśmy sobie cele oraz zrobiliśmy pierwsze ruchy we wszystkich projektach. Nasza skarbonka po tym tygodniu osiągnęła liczbę 250 zł. Do skarbonki wpada 250 zł, ale to nie znaczy, że do fotelu nam brakuje tylko 150 zł. Nie. Musimy pamiętać, że są też wydatki, które przyjdą w kolejnym tygodniu i w kolejnym odcinku. Na ten odcinek to tyle. Możecie dać znać w komentarzach, jak wam się podoba montaż oraz sam odcinek. Szukam odpowiedniej formy. Miałbym na was prośbę, żeby każdy z was w komentarzu napisał byle jaki komentarz. Tyle, żeby napisał, żeby algorytm YouTube'a widział, że coś się dzieje w tym filmiku i go promował dalej. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Pał!